Cześć, ja nazywam się Max. Dzisiaj mamy dziesiąty sierpień. Chciałem Wam pokazać yy, oczywiście wgląd do rodzin, ponieważ wiele osób boi się tego przesypywania na węzę i chciałem też tam trochę opowiedzieć, odnieść się do komentarzy oraz no, pokazać Wam, jak to wygląda, że naprawdę nie ma się czego bać i warto sobie chociaż spróbować na kilku rodzinach. Także zaczynamy. Zaczekajcie chwilę. Ok, jesteśmy przy rodzinie, którą Wam pokazuję. Ona zawsze jest taka, to nie jest najsilniejsza, nie jest najsłabsza, jest taka średnia po prostu. O, chyba coś tutaj <laughs> źle domknąłem, jak widzę. Od razu Wam pokażę. Nie będę tego wycinał, no bo to bez sensu, że nie, nie będę Was oszukiwał. No zdarza mi się widocznie źle, no źle domknąłem podkarmiaczkę. Mnie teraz nie było chwilę yy, na pasiece, więc podkarmiłem je yy, na zapas. Dałem im po prostu więcej i widzicie tu, co tutaj było. Ja sobie te pszczoły obmiotę. Dobra. Jak widzicie, yy, pszczoły dostały pół kilo ciasta. Tutaj to wyrzucamy na razie na bok. Tutaj był, w tym był podany syrop. Dostały syropu jeden do jeden akurat te, żeby... O, tutaj trochę jest jakiś martwych pszczół. Odkurzacz mi trochę przygasł od rozstawiania sprzętu pewnie. Dobra. Pszczoły już dosyć mocno pikują. Mamy gniazdo, gniazdo jest odbudowane. E, muszę sprawdzić, bo wydaje mi się, że trochę przegiąłem z tym, <laughs> z tym syropem, ale miało w ogóle nie być pogody. Ostatecznie była ona taka średnia, także pszczoły mogły coś sobie przynieść z nawłoci, bo mam dosyć sporo jej w moich okolicach. A niestety jedna pszczoła, że tak powiem, postanowiła mnie zaatakować. Też jest dosyć kiepska pogoda, jest bardzo wietrznie, aczkolwiek no, nie ma tragedii. To sobie schowam, żeby one nie wchodziły. To jest ten minus niestety, że jak się ma bluzę, to one lubią tutaj wejść.
Postaramy się. Generalnie możemy, pokażę Wam tutaj może, nie wiem czy to widać. Zobaczcie sobie. To jest wszystko propolis czysty. Te tutaj, o nie widać, tutaj te rzeczy. Także to można sobie bez żadnego problemu zbierać. Zobaczymy co tutaj z matką i tak dalej. Ja sobie zeskrobię ten propolis, bo mi jest akurat potrzebny i zaraz wracam. Propolis mamy uzbierane, taka mała kulka. Ale z każdej takiej rodziny <clears throat> bez większych problemów idzie taką nazbierać. Z każdym wglądem. No oczywiście też ważna rzecz. Ja Wam pokazuję to w bardzo krótkim odstępie czasu. Chcę Wam pokazać. Nie, nie zalecam Wam przeglądania wszystkich rodzin non-stop, tak jak tutaj ja to pokazuję, bo no te pszczoły potrzebują też mieć trochę spokoju, nie? To umówmy się, że ja to robię w celach edukacyjnych. Widzicie, tutaj już jest węza odbudowana, tam na samym dole widzę, że jeszcze trochę, że tak powiem, nie dociągnęły, ale to wystarczyłoby je zawęzić na przykład na, na dziewięć osiem ramek i wtedy bez problemu. Teraz będziemy widzieć, bo oczywiście w rodzinie pszczelej przesypanej na węzę mamy taką niejako sinusoidę e, rozwoju, ponieważ jak wiadomo, no ta pszczoła w pewnym momencie umrze, która tutaj była, i zanim ona się wymieni na nową, to jest ta, o, tutaj są nawet jajeczka już. Nie wiem, czy to nie, w takim razie matka mogła być na poprzedniej ramce, muszę się przyjrzeć. Widzicie, tutaj jest gorzej odbudowana, ona jest ruszona, ta węza, ale jest taki sposób, jak to zrobić. Obracamy ramkę o sto osiemdziesiąt stopni, to będziecie widzieć, bo ja mam tutaj zaznaczone te kropki, tak? Chodzi o to, żeby te matki się rozczerwiły. Tutaj one akurat matki nie ma. Pyłku mają sporo. Zakładam, że pyłek będzie zlokalizowany bardziej tutaj, bo pszczoły tak u mnie, przez to w jaki sposób mam podkarmiaczki, w ten sposób bardziej to gromadzą. Chciałem się też odnieść do... Yy, nie wiem, czemu te pszczoły tak jakoś skaczą dzisiaj. Chciałem się odnieść do tego, co jakiś kolega napisał na, w, w komentarzach, nie pamiętam gdzie, że jeżeli on wyleczył odkłady w stanie bezczerwiowym, to de facto nie ma potrzeby już zwalczania warozy. Przynajmniej ja to tak odebrałem. Może tam mu chodziło bardziej o to, że, że nie musi przysypywać na węzę. No to to jest jasne, nie trzeba przysypywać na węzę, żeby dobrze leczyć rodziny. Ja robię przysypanie na węzę, no bo w każdym aspekcie mi się to, że tak powiem, opłaca. Tu, no ja pokażę Wam tutaj. Tutaj już zaczynają sklepić czerw, a zaczerwione jest po same brzegi. Tutaj jest pokarm, trzeba im przystopować z dawaniem pokarmu.
Jest mnóstwo tego. Ja te ramki obracam. Za niedługo tego już się nie, nie powinno robić. Ale ja to jeszcze robię, yy, zostawię te pszczoły z obróconymi ramkami na około, myślę, że tydzień. No dzisiaj mamy sobotę, niedziela, no to do przyszłego, tak poniedziałek, wtorek przyszły, tak będą obrócone. I później obrócę, już zostawię na stałe pineskami do strony wylotu, bo to jest u mnie <laughs> domyślne ustawienie, nie ma to znaczenia, ale chodzi o to, żebyśmy po prostu już nie ruszali. Jest zaczerwione tutaj, jak widać. To jest sam, to jest czerw. Z takiej ramki wygryzie się około półtorej do dwóch ramek pszczół, bo to nie jest taka stuprocentowa. Ze stuprocentowej ramki, takiej zaczerwionej wielkopolskiej, wygryzą się dwie do trzech ramek pszczoły. Widzicie, że no te pszczoły jakoś nie ucierpiały na tym, że, że je przysypaliśmy na węzę. Są one w dobrej kondycji. Mamy tutaj matkę nowiutką. Tutaj o, pokażę coś. To jest też ciekawe zjawisko. Widać, że tutaj na przykład jest dosyć kiepsko zaczerwione. Ja bym na przykład taką matkę wymienił, ale sprawdzę to sobie dopiero za jakiś czas. Najczęściej przy drugim pokoleniu, ponieważ bardzo często przy przysypaniu na węzę nie, nie bierzcie, przynajmniej z mojego doświadczenia, nie bierzcie pod uwagi, pod uwagę, że czerw jest w taki sposób, że ma te dziurki, o to chodzi. To powinna być gładka tafla. Ja zalecałbym, matka jest świeżutka, ja zalecałbym Wam sprawdzenie tego dopiero w drugim, pokole-, drugim jakby pokoleniu tej ramki, którą się będzie wygryzało, ponieważ teraz, ponieważ teraz te ramki mogą, one bardzo często są zawalone pyłkiem, byle gdzie, pokarmem, ta matka nie ma gdzie czerwić. Mi się zdarzyło, że taką mm, matkę wycofałem, do odkładu sobie po prostu dałem i ta matka była po prostu petardą, także zalecałbym Wam właśnie, z mojego doświadczenia wynika, że patrzcie, takich ramek nie odwracam, bo dokładnie o to mi chodzi, żeby uzyskać taki tutaj wianuszek aż do połowy, tam do trzech czwartych ramki z tyłu i od góry ma być mało. To jest właśnie plus tej zabudowy zimnej. Wydaje mi się, że jest ona lepsza. Do przeglądów trochę gorsza, zresztą widzicie, że stoję tak, jakbym miał zabudowę ciepłą. Oglądamy. Tutaj na przykład jest już za dużo tego pokarmu i ja tą ramkę obrócę o sto osiemdziesiąt stopni, żeby one ten pokarm sobie przegospodarowały. Takie obracanie na przykład wiosną to jest bardzo dobry patent, mogę Wam go zdradzić. Zresztą dużo tutaj moich patentów Wam zdradzam. I też dostałem dużo komentarzy odnoszących się do gospodarki Wandy Ostrowskiej.
Wiem, że mogę sobie tym e, trochę wrogów e, niestety e, nazbierać, ponieważ jest dużo zwolenników tej książki. Dla mnie osobiście książka mm, Gospodarka pasieczna Wandy Ostrowskiej, która jest z jakiegoś powodu nazywana Biblią pszczelarską, to jest książka, która powinna zostać na nowo napisana. To jest yy, szczerze szkoda czasu na czytanie jej. Od, tak powiem. Wiem, że <laughs> jest to kontrowersyjne w dalszym ciągu, ale uważam, że naprawdę jest szkoda czasu na czytanie tej książki, ponieważ w cenie tej książki, ta książka wcale nie jest tania. Uważam, że lepiej jak kupicie sobie książkę Wolfganga Rittera Zdrowie pszczół, którą każdy powinien w mojej opinii posiadać, która jest aktualnie niezbyt dostępna. Postaram się Wam wrzucić. E... Tu jest dzika zabudowa, przez to tak robię, bo chcę przegonić te pszczoły. Miałem za bardzo odsunięte ramki. E, po prostu naprawdę, jeżeli zaczynacie swoją przygodę, odpuśćcie sobie tą książkę. Jeżeli już chwilę popszczelarzycie, to wtedy sobie ją przeczytajcie tak dla fanu i wtedy, wtedy ta książka nic złego Wam nie zrobi. Chodzi o to, że bardzo często ta książka jest napisana w taki, jakby pszczelarstwo się zmienia, tak? Świat się zmienia, wszystko się zmienia na świecie. I jeżeli sobie będziemy tak siedzieć i dłubać tym wszystkim, tak zwaną, no niektórych nie przekonam, tak zwanej betonozy pszczelarskiej, nie przekonam do tego, że na przykład przerzucenie wę- na węzę o tej porze roku nie jest szkodliwe dla pszczół, że jest, ma praktycznie same zalety. Oprócz tego, że no, trzeba się narobić i yy, myślę, że trzeba po prostu no, być przygotowanym na to, nauczyć się tego robić. Nie przekonam po prostu, wiem o tym, że nie przekonam i tyle. Yy, tacy ludzie będą zawsze. No, trzeba się z tym pogodzić. Yy, osobiście uważam, że literaturę każdy pszczelarz obowiązkowo powinien czytać tak dużo, jak tylko potrafi. Obojętnie jaką. Ale ważne, żeby nie brać tego na oślep, tylko się zastanowić, ponieważ tak samo tego, co ja mówię, <laughs> tego, co ja mówię, co mówią moi inni koledzy, youtuberzy, pszczelarze, czy tam nie wiem jak nazwać. E, uważam, że powinni, e, powinniście generalnie zastanowić się nad tym, na przykład co ja mówię, bo jak wiadomo, no każdy się myli, każdy wyciąga złe wnioski też. Nie powiem, że nie miałem paru wtop w swoim nie tak znowu długiej karierze pszczelarskiej. Jak wiadomo, jestem dosyć młody jak na pszczelarza, bo średnia wieku w naszej wspaniałej profesji jest dosyć wysoka, ale jest coraz więcej młodych pszczelarzy, to też trzeba powiedzieć. I chodzi o to, że wyciągajcie swoje wnioski, próbujcie, nie bójcie się przede wszystkim próbować, to jest najważniejsze.
Yy, to jest bardzo trudne, próbowanie jest bardzo trudne yy, przy takiej małej pasiekach jak my mamy, tam kilka, do kilkudziesięciu rodzin. Yy, tam <laughs> myślę, że koło setki, tam, myślę, że już nawet przy pięćdziesięciu, osiemdziesięciu rodzinach yy, jakby mm, ten, te ryzyko, wiecie o co chodzi pewnie, te ryzyko na przykład utraty rodziny albo osłabnięcia i połączenia z inną jest dla nas już dużo bardziej akceptowalne. Przez to, że yy, przez to, że po prostu ma-, mamy ich więcej, tak? No to jest logiczne. Ja, i na przykład dla mnie strata, yy, na przykład załóżmy, że mamy dziesięć yy, rodzin, no to strata, połączenie, czyli połączenie jednej rodziny z inną, to jest dla nas strata rzędu dziesięć procent. To nie jest mało. A z kolei przy tym jak mamy sto rodzin, stracimy jedną, no to wiecie, to, to jest jeden procent dołączenia, no to to jest całkowicie normalne. Także uważam, że naprawdę powinniśmy próbować. To, jeżeli nie będziemy próbować, to te pszczelarstwo stanie w miejscu w takim, jakim jesteśmy, z tą, tymi cholernymi akaryc-, akarycydami, na które się waroa uodparnia, i będziemy w tym sobie tak tkwić do momentu, aż nie przyjdzie dosyć sporo, do momentu, jak, aż nie przyjdzie po prostu jakaś klęska i tyle. E, uważam, ja wi- <laughs> wiem, że generalnie dla wielu mogę być niewiarygodny, szczególnie na, na mój wiek. Do teraz zresztą, jeżeli ktoś przyjeżdża do mnie po matki, to pyta się, czy tata jest w domu, <laughs> także zawsze mnie to będzie bawiło. E, ale no rozumiem, no sam zresztą jak jadę, czasem spotkam młodego pszczelarza, to też czasem mam wrażenie, że to jest ktoś e, zupełnie, że tak powiem, oderwany od pszczelarstwa i ma, ma tam swoje jakieś przekonania. Ja teraz zamykam tą podkarmiaczkę. Ja w, jutro, jutro znowu wyjeżdżam i znowu, e, że tak powiem, do wszystkich teraz im wezmę wszystkim. E, aha, bo tutaj jeszcze są takie dwie pszczoły w daszkach. E, ja sobie znowu wyjeżdżam, także znowu zrobię ten myk. Jaki syrop podawać? Albo zaczekajcie, zapauzuję nagranie i, i, po, i pokażę siebie. Okej, no co ja chciałem powiedzieć. Jeżeli nie będziemy próbować, to te pszczelarstwo stanie. Stanie i będzie w tym samym miejscu. Generalnie te wszystkie odkrycia, jakich dokonujemy, uodparniania się warozy i tak dalej. Najważniejsza jest ta praktyka. Nie chodzi do końca o tą teorię, która jest bardzo ważna. I dzięki Bogu, że mamy takich profesorów jak Horbiński, Wilde. To, to są bardzo ważni ludzie. Jedynym tym mankamentem, że oni nie zawsze są na bieżąco z tym, co się dzieje w pasiekach. E, bardzo lubię Czytać te wszystkie opracowania naukowe, ponieważ z, ty, z tych opracowań właśnie wyciągamy bardzo dużo wniosków. Na przykład tak samo jak udoskonalenie poławiacza do pyłku było dosyć sporą rewolucją w pszczelarstwie, przez to, że nie uszkadzamy pszczół, a zbieramy pyłek. E, dosyć skutecznie. Także uważam, że naprawdę tacy teoretycy, albo praktycy i teoretycy, którzy jakby zajmują się stricte nauką w pszczelarstwie, są jakby są na pewno dużo ważniejsi e, od takiego zwykłego pszczelarza, jak ja, ale tacy właśnie zwykli pszczelarze jak my, e, powinniśmy próbować, powinniśmy w jakiś sposób po prostu starać się znaleźć coś nowego. E, oczywiście jakimiś tam w miarę legalnymi środkami, no bo nie, nie możemy sobie na przykład wymyślimy, że e, u nas jest oporność e, waroy na e, amitrazę, flumetrynę i chyba tyle jest dopuszczonych substancji. No to e, załatwię sobie kumafos i kumafosem e, wyleczę. To nie na tym polega. Polega na tym, żeby zaobserwować to i mamy tak, taką sytuację z waroą w dzisiejszych jakby czasach pszczelarstwa, że jeżeli ktoś chce leczyć, bez metod biotechnicznych powoli się mu to nie uda i taka osoba się przekona o tym, obojętnie jestem przekonany o tym, że taka osoba jakby dojdzie do tego samego wniosku, tylko że może jeżeli jest akurat teraz już, że tak powiem, tą tak zwaną betonozą, e, uważa, że na przykład izolacja matek lub, e, no, lub przesypanie na węze, obojętnie co, jak, po, jakiekolwiek metody biotechniczne nie mają sensu, bo e, danie apiwarolu, apiwaru czy tam biowaru, e, wszystko razem, to, to są te same substancje. To jest najgorsze, co możemy zrobić w życiu e, swoim pszczołom i generalnie, e, a najlepsze, co możemy zrobić dla waroy, czyli po, co powinniśmy zrobić? Powinniśmy stosować minimum dwie lub trzy substancje w sezonie. Jeżeli e, używamy tak zwanej tej ciężkiej, twardej chemii, właśnie jak akarycydy, to przykładowo możemy zrobić tak. E, dajemy paski z amitrazą, tak zwany Apivar lub e, Biowar pięćset. Polecam Apivar, zdecydowanie jest lepszy według mnie, aczkolwiek już go nie używam. Może się coś zmieniło. Polecam Wam Apivar, dużo wygodniejszy według mnie do stosowania, szczególnie dla osób, które mają folię, bardzo to docenią. Później na przykład dajemy właśnie, odymiamy, czy tam sublimujemy właśnie kwas jesienią, kiedy już nie mamy za dużo, mm, albo zaizolujemy matki. I następnie polewamy yy, właśnie kwasem, albo inną metodą możemy zrobić to, dajemy yy, Bayvarol na, oparty na flumetrynie, następnie odymiamy yy, apiwarolem, tam nie, nie pamiętam już nawet jak to się robiło, cztery razy co cztery dni, co też jest oczywiście dosyć kiepskim pomysłem, no ale załóżmy, że tak robimy i na koniec zasublimujemy kwas. Przepraszam Was za te psy, ale al, al, u mnie albo dzwony, albo psy, albo samoloty, no niestety nie ma spokoju.
Nie zamierzam tego wycinać, nie mam teraz akurat, że tak powiem, czasu. Też nie chcę się rozgadywać, bo ten film trochę już trwa, tak jak widzę. Także jakby podsumowując, chciałbym Wam powiedzieć, zmianujcie, musi, musicie używać różnych substancji chemicznych albo niechemicznych, obojętnie, w połączeniu z metodami biotechnicznymi i zobaczycie różnicę, co, co to zmieni w waszej pasiece, naprawdę. Kiedyś sam się bałem izolacji matek, no, no generalnie nie dziwię się nikomu, kto nie robił tego, uczył się u starszego pszczelarza. Ja też się uczyłem u starszych pszczelarzy, których naprawdę szanuję, bo wiele mnie nauczyli takich podstawowych rzeczy. Ale takie osoby, pamiętam rozmowę moją z, właśnie ze, ze starszym pszczelarzem, którego się kiedyś uczyłem, bo uczyłem się u kilku, żeby mieć taką, że tak powiem, syntezę tej wiedzy. Eee, <laughs> powiedziałem mu, że przesypałem pszczoły na węzę. To, to było coś, co, czego on nie umiał przeżyć. Eee, po dwóch tygodniach, jak on miał już zebranie w swoim związku, zadzwonił, że nie, nie wie, co on ma zrobić, ale że żebym tak nie robił, bo to naprawdę na pewno mi się ta rodzina osypie. Zrobiłem tak trzy sezony, cztery, nie wiem nawet ile już to robię. Przesypuję pszczoły na węzę co roku i pokazuję to Wam tutaj. Nic się z tymi pszczołami nie dzieje. Mam silne pszczoły, zdarza mi się, że są na... Oczywiście, no bo nie jest problemem, że tak powiem, rozpędzić pszczoły na cztery korpusy i żeby one tak były. Chodzi o tą właśnie równowagę. Mogę mieć pszczoły na czterech korpusach, nie jest to żaden problem. Wystarczy dać syropu, yy, zacieśniać gniazda, odpowiednio to robić. Tylko to się mija z celem. Yy, przynajmniej według mnie, ja nie potrzebuję takich silnych rodzin mieć. Yy, staram się pszczoły zimować na jednym korpusie, na dwóch korpusach jest bardzo fajnie zimować pszczoły. Polecam Wam to. Yy, aczkolwiek ja zimuję na jednym ze względu na braki w sprzęcie. Yy, <coughs> także zmierzając już do ostatecznej mojej konkluzji, chciałbym Wam powiedzieć: zmianowanie substancji, metody biotechniczne i obserwacja i próbowanie. Nieważne, czy Wam coś wyjdzie, czy nie, próbujcie, wyciągajcie wnioski, dzielcie się tym z innymi. Na, na tym powinny polegać nasze te grupy pszczelarskie, na których jest tak dużo hejtu, tak dużo takiej po prostu nienawiści i ja nawet nie wiem, jak to nazwać. Yy, powinniśmy zacząć współpracować jako pszczelarze. To nie jest tak, że ktoś jest dla nas wrogiem. Rozumiem na przykład osoby, które faktycznie żyją tylko i wyłącznie z pszczół, które nie chcą się czymś podzielić. Okej, ale dziewięćdziesiąt procent pszczelarzy w Polsce nie żyje z tego. Ja też nie żyję tylko i wyłącznie z pszczół, więc powinniśmy po prostu razem zacząć współpracować, wyciągać wnioski, pytać się innych i powinniśmy się tym dzielić. Pomagać sobie nawzajem, a nie być po prostu zamkniętymi na wiedzę. Jest bardzo wielu pszczelarzy, którzy są, są niesamowitymi, generalnie są te same osoby wiecznie, które pomagają innym na tych grupach. Są niesamowicie kompetentni, na mnie robią niesamowite wrażenie, na przykład Leszek, którego wszyscy po, pewnie znają, pozdrawiam go, jeżeli to ogląda, chociaż myślę, że akurat się z tego on nic nie dowie.
Myślę, że naprawdę to, co niektórzy robią, zasługuje na jakieś odznaczenie, bo wiele osób zrobiło dużo dla polskiego pszczelarstwa, ale niektórzy, którzy nie, których nikt praktycznie nie zna lub znamy ich tylko z Facebooka, nigdy ich nie widzieliśmy nawet, zrobili dla niego tak dużo, że myślę, że, że bez tego wszystkiego wiele rodzin by upadło i byłoby to po prostu coś bardzo przykrego. Kończę już te swoje gadanie. Mam nadzieję, że wyciągniecie coś z tego materiału. Jeżeli macie jakiekolwiek komentarze, bardzo chętnie napiszcie je do mnie, albo na... Zresztą macie podane moje wszystkie media. Możecie do mnie pisać na Messengerze, na mojej grupie na Facebooku, możecie pisać bez problemu. Tam jeżeli ktoś zacznie hejtować, ja taką osobę od razu blokuję i usuwam, w ogóle bez żadnego ostrzeżenia. Jeżeli ktoś daje durne komentarze, możecie pisać tutaj na YouTubie komentarze. Macie mój numer telefonu. Proszę Was, żebyście dzwonili w miarę o normalnych godzinach, bo zdarza mi się, że ktoś dzwoni o trzeciej w nocy, co dla mnie, że tak powiem, e, zdarza mi się, że nie śpię, ale e, no nie odbieram o takiej godzinie telefonów. Także prosiłbym Was, e, dzielcie się swoimi przemyśleniami, dzielcie się tym, co myślicie, co uważacie, jakie podejrzewacie, że coś będzie. E, napiszcie to wszystko. Bardzo Was zapraszam do tego komentowania, ponieważ jest to bardzo ważne. Ja sam jak oglądam jakieś rzeczy na YouTubie, to widzę i ma-, mamy chyba <laughs> mamy dzwony. Także mieliśmy psa i dzwony. Przepraszam Was za to, no ale taki mam urok tutaj. I zapraszam Was do oglądania moich poprzednich filmów. Zobaczcie sobie, bo idzie z tego wyciągnąć też wnioski, jakie ja błędy popełniłem. Ja tego nie usuwam. Mam cały czas to samo na kanale, nie usuwam tego. To, że coś źle zrobiłem, tam to jest dalej zawarte. Co wyciągnąłem, jakie wnioski wyciągnąłem. Uważam, że na przykład przesypanie na węzę o tej porze, co teraz zrobiłem, jest dużo lepsze niż takie późniejsze. Co też tam było pokazane, jak te rodziny wyglądały. Pokazałem, jak wyglądały rodziny, kiedy zwalczałem waroę kwasem mrówkowym. Teraz sublimacją. Jest bardzo dużo tego materiału, z którego myślę, że coś da się wyciągnąć. Także zapraszam Was do oglądania, komentowania. Trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Cześć!